Sindbad Żeglarz. Za panowania kalifa Haruna ar-Rasida żył w Bagdadzie biedny tragarz o imieniu Hindbad. Pewnego dnia, gdy pogoda była wyjątkowo upalna, został wynajęty do przeniesienia ciężkiego ładunku z jednego końca miasta na drugi. Mając jeszcze daleką drogę przed sobą, trafił na ulicę, gdzie powiewała orzeźwiająca bryza, a bruk był skropiony wodą różaną. Nie mogąc sobie wymarzyć lepszego miejsca na odpoczynek, zdjął swój ładunek i usiadł na nim niedaleko wielkiego pałacu. Był bardzo zadowolony, że zatrzymał się właśnie w tym miejscu, bowiem przyjemny zapach drewna aloesowego i kadzideł, unoszący się z domu i mieszający się z wonią wody różanej, całkowicie wypełniał powietrze. Dodatkowo dochodziły go dźwięki koncertu muzyki instrumentalnej, połączone z harmonijnym śpiewem słowików. Ta cudowna melodia oraz zapach wykwintnych potraw sprawiły, że tragarz doszedł do wniosku, iż w domu odbywa się uczta. Jako że jego praca rzadko prowadziła go w te okolice, nie wiedział, do kogo należy ten pałac. Aby zaspokoić ciekawość, podszedł więc do służących, stojących przy bramie, w wspaniałych strojach i zapytał o właściciela. Jak to? Odparł jeden z nich. Żyjesz w Bagdadzie i nie wiesz, że to dom Sindbada Żeglarza, słynnego podróżnika, który opłynął cały świat. Tragarz, który słyszał o bogactwach Sindbada, uniósł oczy ku niebu i powiedział na tyle głośno, by go usłyszano. Wszechmogący Stwórco wszystkiego, rozważ różnicę między Sindbadem a mną. Każdego dnia wystawiony jestem na trudy i niedole, a ledwie udaje mi się zdobyć jęczmienny chleb dla siebie i mojej rodziny, podczas gdy szczęśliwy Sindbad wydaje ogromne bogactwa i prowadzi życie pełne przyjemności. Czym on zasłużył na taki los, a czym ja zasłużyłem na tak nędzne życie? Gdy tragarz oddawał się swoim smutnym rozważaniom, z domu wyszedł służący, który wziął go za ramię i kazał iść za sobą, gdyż Sindbad, jego pan, pragnął z nim porozmawiać. Słudzy zaprowadzili Hindbada do wielkiej sali, gdzie wokół stołu nakrytego najróżniejszymi, wykwintnymi potrawami siedziało wiele osób. Na honorowym miejscu siedział dostojny starzec z długą białą brodą, a za nim stało wielu urzędników i służących, gotowych spełniać każde jego życzenie.
Tą osobą był sam Sindbad. Tragarz, przerażony widokiem tak wielu ludzi i wspaniałości uczty, zadrżał, ale skłonił się i przywitał zebranych. Sindbad zaprosił go, by usiadł obok niego po prawej stronie. Własnoręcznie go obsłużył i podał mu kielich wyśmienitego wina. Po zakończonym posiłku Sindbad zwrócił się do Hindbada i zapytał o jego imię oraz zajęcie. Panie mój, odpowiedział tragarz, nazywam się Hindbad. Bardzo się cieszę, że cię widzę, odrzekł Sindbad, ale pragnę usłyszeć z twoich własnych ust, co to przed chwilą mówiłeś na ulicy. Sindbad sam słyszał skargę tragarza przez okno, co skłoniło go, by go sprowadzić. Na te słowa Hindbad spuścił głowę ze wstydu i odpowiedział: Panie mój, przyznaję, że zmęczenie wprawiło mnie w zły humor i sprawiło, że wyrzekłem kilka nierozważnych słów, za co proszę o przebaczenie. Nie sądź, odparł Sindbad, że jestem tak niesprawiedliwy, by się gniewać za taką skargę, lecz muszę sprostować twoje błędne wyobrażenie o mnie. Myślisz zapewne, że bez wysiłku i trudów zdobyłem wygody, którymi się teraz cieszę. Ale nie daj się zwieść. Nie osiągnąłem tego szczęśliwego stanu bez znoszenia przez wiele lat trudów i cierpień ciała i ducha, trudów tak niezwykłych, że mogłyby zniechęcić najbardziej chciwych do podejmowania podobnych wypraw w poszukiwaniu bogactwa. Tak, panowie, dodał, zwracając się do całego towarzystwa. Mogę was zapewnić, że moje przygody były tak niezwykłe, iż są w stanie zadziwić każdego. Być może nigdy nie słyszeliście dokładnej relacji o moich niesamowitych przygodach. A skoro nadarzyła się taka okazja, przedstawię wam je wiernie, nie wątpiąc, że opowieść ta sprawi wam przyjemność. Pierwsza podróż Sindbada Żeglarza. Odziedziczyłem po moim ojcu znaczny majątek, którego większą część roztrwoniłem w młodości na hulanki i rozrywki. Jednak w końcu zrozumiałem swój błąd i uświadomiłem sobie, że bogactwa są ulotne i łatwo giną w rękach takich niegospodarnych ludzi jak ja. Pomyślałem również, że przez moje lekkomyślne życie marnuję najcenniejszą rzecz – czas. Poruszony tymi refleksjami zebrałem resztki mojego majątku i sprzedałem cały mój dobytek na publicznej aukcji.
Następnie zawarłem umowę z kupcami, którzy prowadzili handel morski. Zasięgnąłem rady tych, których uważałem za najbardziej doświadczonych. I postanawiając pomnożyć swoje pieniądze, wsiadłem na statek razem z kilkoma kupcami, z którymi wspólnie go wyposażyliśmy. Wypłynęliśmy w morze, obierając kurs w stronę Indii przez Zatokę Perską, otoczoną z jednej strony wybrzeżem Arabii Szczęśliwej, a z drugiej Persji. Na początku cierpiałem na chorobę morską, lecz wkrótce odzyskałem zdrowie i później już więcej na nią nie zapadłem. Podczas naszej podróży zawijaliśmy do wielu wysp, gdzie sprzedawaliśmy lub wymienialiśmy nasze towary. Pewnego dnia, gdy żeglowaliśmy pod pełnymi żaglami, zatrzymaliśmy się przy małej wyspie, niewiele wznoszącej się ponad poziom wody, przypominającej zieloną łąkę. Kapitan rozkazał zwinąć żagle i pozwolił tym, którzy mieli na to ochotę, zejść na ląd. Byłem jednym z nich. Kiedy zajęliśmy się ucztowaniem, odpoczynkiem i rozkoszowaniem się świeżym powietrzem po trudach podróży, wyspa nagle zadrżała i zaczęła się niebezpiecznie trząść. Ruch został zauważony także na statku i natychmiast wezwano nas do powrotu na pokład, bo to, co wzięliśmy za wyspę, okazało się być grzbietem morskiego potwora. Najszybsi dostali się do łodzi ratunkowej, inni rzucili się do pływania. Ja zaś wciąż znajdowałem się na grzbiecie stworzenia, gdy zanurzyło się ono w wodzie. Udało mi się chwycić kawałek drewna, który zabraliśmy ze statku. W międzyczasie kapitan, po zabraniu na pokład tych, którzy wsiedli do łodzi i uratowaniu niektórych pływaków, wykorzystał korzystny wiatr, który właśnie się zerwał, podniósł żagle i ruszył w dalszy rejs, przez co odzyskanie statku stało się dla mnie niemożliwe. W ten sposób zostałem zdany na łaskę fal przez resztę dnia i całą następną noc. Gdy całkiem opadłem z sił i straciłem nadzieję na ocalenie, szczęśliwie fala wyrzuciła mnie na brzeg wyspy. Brzeg był stromy i skalisty, ledwo udało mi się na niego wspiąć, gdyby nie korzenie drzew, które przypadkiem znajdowały się w moim zasięgu. Dotarłszy na ląd, padłem półżywy na ziemię i leżałem tam aż do wschodu słońca. Następnie, choć byłem bardzo osłabiony z głodu i zmęczenia, zacząłem czołgać się w poszukiwaniu jadalnych roślin.
Szczęśliwie znalazłem nie tylko zioła, ale również źródło doskonałej wody, co bardzo pomogło mi odzyskać siły. Później ruszyłem dalej w głąb wyspy i w końcu dotarłem do rozległej równiny, gdzie w oddali zobaczyłem pasące się konie. Zbliżyłem się do nich i wtedy usłyszałem głos człowieka, który niebawem się ukazał i zapytał mnie, kim jestem. Opowiedziałem mu o swojej przygodzie, a on, biorąc mnie za rękę, zaprowadził mnie do jaskini, gdzie było kilku innych ludzi, którzy nie mniej się zdziwili moim widokiem niż ja ich obecnością. Poczęstowali mnie jedzeniem, a potem zapytałem ich, co robią w takim pustkowiu. Odpowiedzieli, że są stajennymi Maharaje, władcy wyspy, i że co roku o tej samej porze przyprowadzają tutaj królewskie konie na wypas. Dodali, że nazajutrz mają wracać do stolicy i gdybym przybył dzień później, z pewnością bym zginął, bo zamieszkana część wyspy znajdowała się bardzo daleko, a bez przewodnika nie miałbym szans tam dotrzeć. Następnego ranka wróciliśmy razem do stolicy wyspy. Przedstawili mnie Maharadzie, który zapytał, kim jestem i jak znalazłem się na jego ziemiach. Gdy mu wszystko opowiedziałem, wyraził współczucie dla mojego losu i natychmiast rozkazał, by niczego mi nie brakowało. Jego oficerowie chętnie wypełnili ten rozkaz. Będąc kupcem, zacząłem szukać kontaktu z innymi kupcami, szczególnie obcokrajowcami, licząc na wieści z Bagdadu lub okazję do powrotu. Zadawali mi tysiące pytań o moją ojczyznę, a ja z kolei pytałem ich o prawa i zwyczaje, które wydawały mi się warte poznania. Władcy tej wyspy podlega też wyspa zwana Kassel. Zapewniano mnie, że każdej nocy słychać tam dźwięki bębnów, przez co żeglarze sądzą, że to siedziba Dżadżala. Postanowiłem odwiedzić to niezwykłe miejsce i w drodze tam zobaczyłem ryby mierzące 100 i 200 łokci, które budziły strach. Lecz były niegroźne, bo uciekały przy najmniejszym hałasie dwóch stukających desek. Widziałem także inne ryby wielkości łokcia, z głowami przypominającymi sowy. Pewnego dnia, będąc w porcie po powrocie, przypłynął statek. Gdy tylko rzucił kotwicę, zaczęto rozładowywać towary i kupcy kazali przenieść je do urzędu celnego. Spojrzałem na niektóre bale i odczytując imię, zauważyłem, że są to moje własne towary, które załadowałem w Basrze.
Rozpoznałem też kapitana. Przekonany, że uważa mnie za zmarłego, podszedłem do niego i zapytałem, czyj to są towary. Odpowiedział, że należą do kupca z Bagdadu, zwanego Sindbadem, który niestety utonął podczas podróży, a on postanowił handlować jego towarami, aż spotka kogoś z jego rodziny, aby zwrócić im zysk. To ja jestem tym Sindbadem, odparłem, którego uważałeś za zmarłego, i te bale należą do mnie. Gdy kapitan usłyszał moje słowa, zawołał: Niebo, komu możemy dziś ufać? Nie ma już w ludziach wiary. Widziałem Sindbada, tonącego na własne oczy, podobnie jak wszyscy pasażerowie na pokładzie, a jednak ty mówisz, że jesteś tym Sindbadem. Co za bezczelność! Opowiadasz straszną nieprawdę, aby zawłaszczyć sobie to, co nie należy do ciebie. Miej cierpliwość, odparłem, i zechciej wysłuchać mojej opowieści. Następnie opowiedziałem mu, jak udało mi się uciec i w jaki sposób spotkałem stajennych Maharadzi, którzy zaprowadzili mnie na jego dwór. Kapitan w końcu dał się przekonać, że nie jestem oszustem. Przyszli też ludzie z jego statku, którzy mnie poznali i wyrazili wielką radość na mój widok. Wreszcie sam sobie mnie przypomniał, a obejmując mnie, rzekł: niech będzie pochwalone niebo za twoje szczęśliwe ocalenie. Nie potrafię wyrazić, jak wielką sprawiło mi to radość. Oto twoje towary, weź je i rób z nimi co chcesz. Podziękowałem mu, uznając jego uczciwość, i zaoferowałem mu część swoich towarów w podziękowaniu, czego on jednak szlachetnie odmówił. Wziąłem z moich bali to, co było najcenniejsze, i wręczyłem jako dar Maharali, który, dowiedziawszy się o mojej przygodzie, zapytał, w jaki sposób zdobyłem takie rzadkości. Opowiedziałem mu całą historię ich odzyskania. Król ucieszył się z mojego szczęścia, przyjął prezent i odwdzięczył się jeszcze cenniejszym podarunkiem. Wkrótce potem pożegnałem się z nim i zaokrętowałem na ten sam statek, uprzednio wymieniając swoje towary na produkty tego kraju. Przywiozłem ze sobą drewno aloesowe, sandałowe, kamforę, gałkę muszkatołową, goździki, pieprz i imbir. Minęliśmy kilka wysp i wreszcie dopłynęliśmy do Basry, skąd powróciłem do tego miasta z towarem wartym 100 000 sekinów. Moja rodzina przyjęła mnie z wielką miłością. Kupiłem niewolników, majątek ziemski i wybudowałem wspaniały dom. Tak osiedliłem się na nowo, postanawiając zapomnieć o cierpieniach, jakie przeszedłem, i cieszyć się życiem.
Sindbad w tym miejscu przerwał i rozkazał muzykom wznowić koncert, który opowieść przerwała. Towarzystwo bawiło się do wieczora, kiedy to Sindbad przyniósł mieszek zawierający 100 sekinów i wręczając go tragarzowi powiedział: weź to, Hindbadzie, wróć do domu i przyjdź jutro, aby posłuchać dalszego ciągu moich przygód. Tragarz odszedł, oszołomiony zaszczytem, jaki go spotkał, i hojnością daru. Opowieść ta bardzo ucieszyła jego żonę i dzieci, które nie omieszkały podziękować Bogu za łaskę zesłaną im za pośrednictwem Sindbada. Nazajutrz Hindbad ubrał się w swoje najlepsze szaty i wrócił do hojnego podróżnika, który przyjął go serdecznie. Gdy wszyscy goście się zebrali, podano obiad. Po jego zakończeniu Sindbad zwrócił się do zgromadzonych. Panowie, raczcie posłuchać przygódy z mojej drugiej podróży. Są one jeszcze bardziej godne uwagi niż pierwsze. Wszyscy zamilkli, a Sindbad zaczął opowiadać. Druga podróż Sindbada Żeglarza. Po mojej pierwszej wyprawie postanowiłem spędzić resztę życia w Bagdadzie, lecz szybko znudziło mi się życie w bezczynności. Moja chęć do handlu odżyła. Kupiłem towary odpowiednie na handel, jaki zamierzałem prowadzić, i ponownie wypłynąłem w morze z kupcami, cieszącymi się dobrą reputacją. Zaokrętowaliśmy się na solidnym statku i po poleceniu się Bogu wyruszyliśmy w drogę. Handlowaliśmy z wyspy na wyspę, osiągając wielkie zyski. Pewnego dnia zatrzymaliśmy się na wyspie, porośniętej różnorodnymi drzewami owocowymi, lecz nie dostrzegliśmy ani ludzi, ani zwierząt. Udałem się na przechadzkę, by pooddychać świeżym powietrzem wśród łąk i strumieni. Podczas gdy jedni zbierali kwiaty, inni owoce, ja usiadłem nad strumieniem w cieniu dwóch wysokich drzew, zabierając ze sobą wino i prowiant. Najadłem się dosyta, a potem zasnąłem. Nie wiem, jak długo spałem, ale kiedy się obudziłem, statku już nie było. Wstałem i rozejrzałem się dookoła, lecz nie zobaczyłem ani jednego z kupców, z którymi przybyłem. Dostrzegłem jeszcze statek pod pełnymi żaglami, ale tak odległy, że wkrótce zniknął mi z oczu. W tym nieszczęsnym położeniu byłem bliski rozpaczy.
Krzyczałem z bólu i rzuciłem się na ziemię, leżąc w niej przez jakiś czas w absolutnej beznadziei. 100 razy wyrzucałem sobie, że nie zadowoliłem się zyskiem z pierwszej podróży, który wystarczyłby mi na całe życie, ale na nic to było. Skrucha przyszła za późno. W końcu powierzyłem swój los woli Boga. Nie wiedząc, co robić, wspiąłem się na wysokie drzewo i rozejrzałem na wszystkie strony, by zobaczyć, czy dostrzegę coś, co mogłoby dać mi nadzieję. Kiedy spojrzałem w stronę morza, widziałem tylko niebo i wodę, lecz patrząc na ląd, zauważyłem coś białego. Zszedłem z drzewa, zabrałem resztki zapasów i ruszyłem w tamtym kierunku, choć dystans był tak wielki, że nie mogłem rozpoznać, czym to jest. Gdy się zbliżałem, wydało mi się, że to biały kopułowy budynek o ogromnej wysokości i rozmiarach. Kiedy w końcu do niego dotarłem, dotknąłem jego powierzchni. Była bardzo gładka. Okrążyłem budowlę, ale nie znalazłem żadnego wejścia ani sposobu na wspinaczkę. Kopuła miała co najmniej 50 kroków obwodu. Wtedy słońce zaczęło zachodzić, a nagle niebo zrobiło się ciemne, jakby zasłoniła je gęsta chmura. Byłem bardzo zdumiony tym nagłym zaćmieniem, a jeszcze bardziej, gdy zobaczyłem, że wywołał je ogromny ptak lecący w moją stronę. Przypomniałem sobie, że marynarze często opowiadali o cudownym ptaku zwanym rokiem. I pojąłem, że wielka kopuła, którą tak podziwiałem, musiała być jego jajem. Gdy ptak nadleciał, przyczepiłem się mocno do jednej z jego nóg swoim turbanem, mając nadzieję, że rano uniesie mnie z tej pustynnej wyspy. Noc spędziłem przywiązany w tej pozycji. Gdy tylko zrobiło się jasno, ptak wzbił się w powietrze tak wysoko, że nie mogłem już dostrzec ziemi. Potem zaczął opadać z tak zawrotną prędkością, że straciłem przytomność. Kiedy odzyskałem świadomość, szybko odwiązałem się z nogi ptaka i ledwo zdążyłem to zrobić, gdy rok porwał w dziób węża o potwornej długości i odleciał. Miejsce, na które mnie zostawiła, otoczone było ze wszystkich stron górami, które zdawały się sięgać ponad chmury, a były tak strome, że nie było żadnej możliwości wydostania się z doliny. To było nowe utrapienie, także porównując to miejsce z bezludną wyspą, z której przyniósł mnie ptak rot, uznałem, że nic nie zyskałem na tej zamianie.
Idąc przez dolinę, zauważyłem, że była usiana diamentami, z których niektóre miały zdumiewające rozmiary. Z przyjemnością je oglądałem, lecz wkrótce zobaczyłem w oddali coś, co znacznie zmniejszyło moją satysfakcję, mianowicie dużą liczbę węży, tak potwornych, że najmniejszy z nich mógłby połknąć słonia. W ciągu dnia chowały się do swoich nor, aby ukryć się przed rokiem, swoim wrogiem, i wychodziły tylko nocą. Cały dzień spędziłem na wędrówce po dolinie, odpoczywając od czasu do czasu w miejscach, które uważałem za najbezpieczniejsze. Gdy zapadła noc, schroniłem się w jaskini, gdzie uznałem, że będę mógł bezpiecznie odpocząć. Zatkałem wejście wielkim kamieniem, aby zabezpieczyć się przed wężami, ale nie do tego stopnia, aby całkowicie odciąć dopływ światła. Zjadłem trochę z zapasów, ale syczące wokół mnie węże napełniły mnie takim przerażeniem, że nie mogłem zasnąć. Gdy nastał dzień, węże wróciły do swoich kryjówek, a ja, drżąc ze strachu, wyszedłem z jaskini. Mogę szczerze powiedzieć, że chodziłem po diamentach, nie mając najmniejszej chęci ich dotykać. W końcu usiadłem i pomimo obaw zasnąłem, gdyż nie zmrużyłem oka przez całą noc po zjedzeniu odrobin zapasów. Ledwo jednak zamknąłem oczy, kiedy obudził mnie ogromny huk. Tuż obok mnie spadł wielki kawał surowego mięsa. W tym samym czasie zauważyłem, że w różnych miejscach spadały także inne kawałki. Zawsze uważałem za bajkę to, co opowiadali żeglarze i inni o Dolinie Diamentów i o sposobach, jakimi kupcy zdobywali stamtąd klejnoty. Teraz jednak przekonałem się, że mówili prawdę. Rzeczywiście kupcy przybywali w okolice tej doliny w czasie, gdy orły miały młode i zrzucali do doliny wielkie kawały mięsa, na które przyklejały się diamenty. Orły, które w tym kraju są silniejsze niż gdziekolwiek indziej, porywały te kawały mięsa wraz z diamentami i zanosiły je do swoich gniazd na skałach, aby nakarmić młode. Wtedy kupcy podbiegali do gniazd, odganiali orły krzykami i zabierali diamenty. Dopóki nie poznałem tego sposobu, uważałem, że wydostanie się z tej przepaści, którą traktowałem jak własny grób, było niemożliwe. Teraz jednak zmieniłem zdanie i zacząłem rozmyślać nad sposobem ucieczki. Zebrałem największe diamenty, jakie mogłem znaleźć, i włożyłem je do skórzanej torby, w której nosiłem zapasy. Następnie wziąłem największy kawałek mięsa, mocno przywiązałem go do siebie za pomocą turbanu i położyłem się twarzą do ziemi, torbę z diamentami przymocowując do pasa.
Ledwo przyjąłem tę pozycję, gdy nadleciały orły. Każda z nich porwała kawałek mięsa, a jedna z najsilniejszych chwyciła mnie wraz z mięsem, do którego byłem przywiązany, i uniosła w górę. Wzleciała tak wysoko, że nie mogłem dostrzec ziemi, a potem zaczęła spadać z tak zawrotną szybkością, że straciłem przytomność. Gdy znów poczułem grunt pod nogami, szybko rozwiązałem węzeł, a ledwo zdążyłem to zrobić, orzeł, trzymający w dziobie ogromnego węża, odleciał. Miejsce, na które mnie upuścił, było otoczone przez kupców, którzy krzykami przepędzali orły. Jeden z nich, widząc mnie w gnieździe, najpierw się przestraszył, lecz szybko odzyskał zimną krew i zamiast zapytać, jak się tam znalazłem, zaczął mnie oskarżać o kradzież jego towaru. Odpowiedziałem mu: będziesz mnie traktował z większą uprzejmością, gdy mnie lepiej poznasz. Nie martw się. Mam dość diamentów zarówno dla siebie, jak i dla ciebie. Wszystko, co mają inni, zawdzięczają przypadkowi. Ja natomiast starannie wybrałem najlepsze w dolinie, co widać w tej torbie. Ledwie skończyłem mówić, gdy wokół nas zebrało się wielu innych kupców, zdumionych moim widokiem. Jeszcze bardziej się zdziwili, gdy opowiedziałem im swoją historię. Zaprowadzili mnie do swojego obozu, gdzie, gdy otworzyłem torbę, byli zdumieni wielkością i doskonałością moich diamentów. Przyznali, że nigdy w żadnym dworze, który odwiedzili, nie widzieli podobnych klejnotów. Poprosiłem kupca, do którego należało gniazdo, w którym się znalazłem, aby wziął sobie tyle diamentów, ile zapragnie. Zadowolił się jednak jednym i to najmniejszym. Gdy namawiałem go, by wziął więcej, odpowiedział: nie, jestem w pełni zadowolony z tego, który mam. Jest on wystarczająco cenny, aby oszczędzić mi trud dalszych podróży i zapewnić majątek, o którym marzę. Spędziłem noc z kupcami, jeszcze raz opowiadając swoją historię tym, którzy wcześniej jej nie słyszeli. Nie mogłem powstrzymać radości, gdy zrozumiałem, że udało mi się wydostać z tak wielkiego niebezpieczeństwa. Czułem się, jakbym śnił i z trudem wierzyłem, że jestem naprawdę ocalony. Kupcy przez kilka dni rzucali kawałki mięsa do doliny, a gdy każdy z nich był już zadowolony z diamentów, jakie mu przypadły w udziale, następnego ranka opuściliśmy to miejsce i ruszyliśmy w drogę wzdłuż wysokich gór, gdzie żyły węże o niezwykłej długości, od których na szczęście udało nam się uciec.
W pierwszym porcie, do którego dotarliśmy, wsiedliśmy na statek i zatrzymaliśmy się na wyspie Rocha, gdzie rosną drzewa dające kamforę. Drzewo to jest tak ogromne, a jego gałęzie tak gęste, że łatwo 100 ludzi może usiąść w jego cieniu. Sok, z którego wyrabia się kamforę, wypływa z otworu wywierconego w górnej części drzewa, skąd zbiera się go do naczynia. Tam gęstnieje i przybiera konsystencję, jaką nazywamy kamforą. Po wydobyciu soku drzewo usycha i umiera. Na tej wyspie spotyka się także nosorożca, zwierzę mniejsze od słonia, lecz większe od bawołu. Ma ono na nosie róg, długi na około łokieć. Róg ten jest solidny, a w środku rozszczepiony. Nosorożec walczy ze słoniem, wbijając mu róg w brzuch i unosząc go na głowie. Lecz krew i tłuszcz słonia, spływając mu do oczu, oślepiają go, wskutek czego przewraca się na ziemię i wtedy, co wydaje się nie do uwierzenia, nadlatuje ptak roc i zabiera obydwa zwierzęta w szponach jako pokarm dla swoich piskląt. Na tej wyspie zamieniłem część moich diamentów na towary handlowe. Stamtąd popłynęliśmy do innych portów, a w końcu, odwiedzając kilka miast handlowych na kontynencie, dotarliśmy do Basry, skąd udałem się do Bagdadu. Tam natychmiast rozdałem hojne datki biednym i żyłem w honorze, korzystając z ogromnych bogactw, które zdobyłem z tak wielkim trudem. W ten sposób Sindbad zakończył swoją opowieść, wręczył Hindbadowi kolejne 100 sekinów i zaprosił go, aby przyszedł następnego dnia posłuchać opowieści o trzeciej podróży.